Ar za arem, metr po metrze, centymetr po centymetrze odzyskujemy zielony, wolny teren tu przy szkole i hali sportowej przy boisku. Po to, żeby budować, montować kolejne urządzenia. Urządzenia sportowe, urządzenia rekreacyjne, rozrywkowe. Teraz został ten kawałek zieleni na coś, o co młodzież wnioskuje od dawna. Pump track i skatepark. Zaczynamy jeszcze w tym roku. A kiedy skończymy? Jak skończy się miejsce. Ani dnia wcześniej.